Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sport bez Tajemnic. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam dyscypliny sportu, w których reprezentanci Polski nieprzerwanie od lat wiodą prym, zdobywają medale czy też puchary. Ich nazwisko budzi strach u rywali. Nie znajdziecie jednak w tym materiale reprezentacji Polski siatkarzy czy też skoczków narciarskich. Sportowcy ci uprawiają niejednokrotnie dyscypliny, które nawet nie są transmitowane w telewizji. Oto sześć niszowych sportów, w których Polacy są potęgą. Wyścigi psich zaprzęgów. Za miejsce powstania tej nietypowej dyscypliny uznaje się Amerykę Północną, gdzie na początku dwudziestego wieku były organizowane pierwsze wyścigi. Początki tego sportu w Polsce datuje się na początek lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Niedługo później Polacy doszusowali do czołówki światowej. W dwa tysiące dziewiątym roku Waldemar Stawowczyk został mistrzem Europy, a w tym samym roku Igor Tracz sięgnął po podwójne mistrzostwo świata, deklasując rywali zarówno w zaprzęgach ciągniętych przez dwa, jak i cztery psy. Kiedy brakuje śniegu, Tracz startuje w bikejoringu, czyli wyścigach rowerowych ciągniętych przez psy. Jest on jednym z najbardziej utytułowanych przedstawicieli tych sportów na świecie. Brydż sportowy. Historia tej dyscypliny w Polsce sięga lat trzydziestych ubiegłego wieku. We wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku z Mistrzostw Świata rozgrywanych w chińskim Wuhan, miejscowości dzisiaj znanej już na całym świecie, nasza reprezentacja przywiozła po raz drugi w historii złoty medal Mistrzostw Świata. Zespół pokonał w finale Holendrów po bardzo wyrównanej batalii. Powtórzyli oni sukces z dwa tysiące piętnastego roku, gdzie również udało się zdobyć złoto. Pomimo znikomej rozpoznawalności, zawodnicy utrzymują się na światowym topie od wielu lat. Poker. O ile w naszym kraju poker jest grą zakazaną, a organizatorzy gier mogą nawet trafić do więzienia, to na całym świecie jego popularność z każdym rokiem coraz bardziej rośnie. Szczególnie popularna jest jedna z jego odmian, czyli Texas Hold'em. Zakaz gry w naszym kraju nie powstrzymuje naszych reprezentantów przed wygrywaniem turniejów na całym świecie, a także zgarnianiem niebagatelnych sum. W dwa tysiące czternastym roku w turnieju z prestiżowej serii P C A rozgrywanym na Bahamach zwyciężył Dominik Pańka, zgarniając prawie jeden przecinek cztery miliona dolarów. Od tego czasu Polacy regularnie wygrywają turnieje rangi mistrzowskiej, swoją regularnością udowadniając, że to nie łut szczęścia, a umiejętności decydują o wygranej w tej grze. Bojery. Wyścigi bojerów to nic innego jak żeglarstwo lodowe, do którego wykorzystywane są jachty wyposażone w płozy. Ta niezwykle widowiskowa, niebezpieczna i dynamiczna dyscyplina sportu wywodzi się z Holandii, w której zamarznięte tafle wody były wykorzystywane do transportu ludzi oraz towarów. Mistrzostwa świata w żeglarstwie lodowym organizowane są od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Nasz kraj pięciokrotnie organizował mistrzostwa w żeglarstwie lodowym. Polacy są niekwestionowaną bojerową potęgą.
W dziesięciu ostatnich edycjach Mistrzostw Świata ośmiokrotnie stawali na najwyższym stopniu podium, zgarniając w tym czasie łącznie dwadzieścia medali. Największą gwiazdą żeglarstwa lodowego na świecie jest Karol Jabłoński. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego do dwa tysiące osiemnastego roku jedenastokrotnie zostawał mistrzem świata. Od dwa tysiące czternastego roku jest niepokonany w najważniejszych zawodach. W zeszłorocznych mistrzostwach świata biało-czerwoni zajęli całe podium. Zawody drwali to sport o ponad stuletnich korzeniach. Wywodzi się on z Australii i to właśnie kraj z antypodów jest prawdziwą potęgą. Mimo iż Polacy są jednymi z najlepszych ekstremalnych drwali w Europie, to za sukcesami nie idzie rozpoznawalność. W rywalizacji drużynowej w dwa tysiące siedemnastym roku sięgnęliśmy po srebrny medal, przegrywając dopiero w finale z gigantami z antypodów. Na Mistrzostwach Świata rozgrywanych w dniach pierwszego drugiego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku Polacy drużynowo zajęli czwarte miejsce. Byli jednak najlepszą drużyną z Europy. Przegrali oni z U S A, Nową Zelandią oraz Australią. Gwiazdą reprezentacji jest Michał Dubicki, który jest aktualnym mistrzem Europy. Czwarte miejsce na Mistrzostwach Świata to wynik, z którego kadra każdego sportu drużynowego w Polsce mogłaby być dumna. Szybownictwo to w ogromnym skrócie latanie bez silnika. Zdaniem ekspertów szybownictwo to od lat sport, w którym polskie nazwiska pojawiają się bardzo często. W czterdziestu jeden edycjach Mistrzostw Świata w szybownictwie Polacy zdobyli aż dwadzieścia pięć złotych medali. W dzisiejszych czasach za największą światową gwiazdę tego sportu uchodzi Sebastian Kawa, który z piętnastoma tytułami Mistrza Świata na koncie jest absolutnym rekordzistą pod tym względem. czterdziestosiedmiolatek, na co dzień ginekolog z Zabrza, to supergwiazda szybownictwa. Porównując, uważany jest na świecie za Leo Messiego szybownictwa. A wy? Czy słyszeliście chociaż o jednej z tych konkurencji? Napiszcie w komentarzu, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i polajkować filmu. Do zobaczenia niedługo.